Cześć wszystkim, witajcie w naszej kolejnej analizie.
Witajcie. Dziś przyjrzymy się materiałowi Macieja Wieczorka z kanału Ekspert w Bentleyu. On tam, wiesz, omawia zasady budowania bogactwa.
Tak, ale z trochę innej strony, prawda? Nie tylko ciężka praca.
Dokładnie. Bardziej od strony psychologii, strategii, co tak naprawdę siedzi w głowie.
No właśnie, źródło sugeruje, że ten klucz do finansów leży głębiej. Skupimy się na, powiedzmy, trzech takich głównych koncepcjach. Czasem dość kontrowersyjnych.
Okej, to zacznijmy od tej pierwszej, chyba najmocniejszej. Obsesja.
Obsesja, ale nie takie zwykłe chciałbym mieć pieniądze, tak?
Nie, nie. Materiał mówi o czymś, wiesz, znacznie silniejszym. Taka wszechogarniająca, no wręcz paląca potrzeba zdobycia bogactwa.
Porównuję to do olimpijczyka chyba.
Tak, dokładnie. Sportowiec, który podporządkowuje wszystko, absolutnie wszystko. Czas, zdrowie, życie towarzyskie, no przynajmniej na początku. To taki wewnętrzny przymus, a nie tylko marzenie.
Czyli to trochę stoi w sprzeczności z tym popularnym hasłem podążaj za pasją, nie?
No właśnie. Wieczorek jakby sugeruje, że na starcie ważniejsza jest ta zimna determinacja celu. Nawet podkreśla, że to często bywa niezdrowe.
Tak, to jest ciekawe, że tego nie ukrywa, ale mówi, że obserwuje to u większości ludzi, którzy faktycznie dochodzą do dużych pieniędzy.
Tak. Ale jest też druga strona medalu. Mówi, że brak tej obsesji jest zupełnie okej.
Pod warunkiem, że to świadomy wybór i akceptacja konsekwencji, a nie po prostu, wiesz, wymówka, żeby nic nie robić.
Dokładnie. Czyli albo idziesz na całość, albo świadomie wybierasz inną drogę. No dobrze, to drugi element – mentalność.
A konkretnie walka z tym, co źródło nazywa bieda mentalem.
Tak. Fascynujący koncept. Wieczorek tłumaczy, że taka podświadoma niechęć do bogatych albo przekonanie, że samo bogactwo jest złe.
Działa jak hamulec ręczny.
Właśnie. Potężny autosabotaż. Używa tam takiej mocnej analogii.
Z tym oknem na 10. piętrze?
Tak, że jak się wychylasz, to ciało cię cofnie instynktownie przed niebezpieczeństwem. I tak samo umysł może nas cofać przed bogactwem, jeśli podświadomie widzimy je jako coś złego, negatywnego.
Rzeczywiście to daje do myślenia, jak głęboko to może siedzieć. Dlatego źródło radzi, żeby świadomie kwestionować te popularne teksty.
Pieniądze szczęścia nie dają.
Albo pierwszy milion trzeba ukraść.
No. I kluczowe staje się to wewnętrzne umiejscowienie kontroli.
Czyli to przekonanie, że to ja mam wpływ, że to ode mnie zależy mój los finansowy, a nie tylko od szczęścia, rządu czy sytuacji na świecie.
Dokładnie o to chodzi. Przejęcie odpowiedzialności. I jednym z sposobów na to, żeby przejąć kontrolę, jest skupienie się na konkretnych umiejętnościach.
I tu dochodzimy do trzeciego punktu, te słynne high ticket skills,
Tak jest. Umiejętności, które rynek po prostu wysoko wycenia.
które realnie dają duże zarobki.
Co na przykład? Zarządzanie, sprzedaż.
Tak, zarządzanie, skuteczna sprzedaż, marketing, wystąpienia publiczne.
Źródło sugeruje, że rozwijanie właśnie takich rzeczy, które mają potencjał generowania kasy, jest strategicznie ważniejsze niż...
Niż tylko podążanie za pasją, która może być, no cóż, niedochodowa.
Brutalnie mówiąc tak, jeśli chcesz zbudować bogactwo, to umiejętność sprzedaży albo budowania systemów może być cenniejsza niż, powiedzmy, talent artystyczny, o ile ten talent nie jest połączony ze strategią zarabiania.
Wygląda na to, że taka jest teza, świadome inwestowanie czasu w to, co rynek docenia finansowo.
No dobrze, podsumujmy. Według Wieczorka droga do znaczących pieniędzy opiera się na trzech filarach.
Po pierwsze, wewnętrzna obsesja celu. Po drugie, odpowiednia, wspierająca mentalność.
I po trzecie, strategiczne rozwijanie konkretnych, wartościowych umiejętności, tych high-ticket skills.
To prowadzi do ciekawego pytania, które gdzieś tam w tle wybrzmiewa.
Co jest ważniejsze? Genialny pomysł na biznes, czy właśnie ta wewnętrzna siła? Ta determinacja, nastawienie, gotowość do poświęceń?
Zdecydowanie coś do przemyślenia. Dziękujemy serdecznie za wspólnie spędzony czas przy tej analizie. Mamy nadzieję, że dało to trochę do myślenia.
I oczywiście, jeśli ktoś chce więcej takich skondensowanych porcji wiedzy, warto zasubskrybować nasz kanał, żeby nic nie umknęło. Zapraszamy na kolejne spotkania.
Do usłyszenia.